No jest sztos. Jakby prestiżowo. Zaczyna mi siodełko strzelać. Po Finestre był 5-kilometrowy zjazd. A potem... Ale biegnie, ale tam biegnie świstak! Nie, to nie świstak, co to jest? Już się zatrzymało. Coś tam biegnie. Nie, nie, to jest coś dużego. Gruby świstak. <laughs> Gruby świstak. <laughs> Ale w zaiwania.
No, jeszcze raz. Po Finestre był zjazd 5 km, krótki odpoczynek i kolejny 10-kilometrowy podjazd. Właśnie tam widać ostatnie 2 kilometry. I mamy nadzieję tam gdzieś potem szukać czegoś do jedzenia. Temperatura nie odpuszcza. Mimo że jesteśmy na powyżej 2000, to 32 stopnie w cieniu, a w słońcu to już w ogóle. Ależ ten podjazd wygląda. A jest pięknie. Cały czas jakieś 7-8%, więc już swobodniej. Ach, cudo. 30 kilometrów i 1900 przewyższenia prawie. Nie jest to łatwy dzisiaj dzień, ale jest już dobrze. Zaczęło się robić dobrze. Chyba mi przygrzało słońce. Casa Assietta, Rifugio. Kotek mi się odczepił. Może coś tu zjemy. Nie no, trzeba wejść i się zapytać.
Jest pasta, lasagna jest. Polenta, o.
No, to ja chcę
Con carne.
Ta pizzeria. Tam jest wino.
A to wymaga pewnego pierwiastka chaosu.
Pierwiastek chaosu.
Gdybym wiedział, że dzisiaj skończyłem, to robiłbym wiele, wiele więcej zdjęć.
Ależ to było cudowne. Zatrzymaliśmy się na pizzkę i zapytaliśmy o nocleg. I okazało się, że jest. No bo co? Nie będziemy przecież już cisnęli dalej. Jesteśmy zmęczeni. 2300 przewyższenia dzisiaj wpadło. Męczący dzień. A tu mamy wakajki. Tak trzeba żyć. Jedziemy do hotelu. Torino Nice Rally, Torino Nice Bikepacking, dzień trzeci. Wszyscy zwarci, gotowi. Zaczynamy z miasteczka, nie pamiętam jak się nazywa. Jedziemy do miasteczka, nie pamiętam jak się nazywa, ale już po francuskiej stronie.
Podjazdy z sakwami dają w kość. No ale trzeba jakoś jechać. Nogi bolą, chociaż na razie jeszcze nie, ale zaraz zaczną. Chłopaki uzupełniają wodę. Jak tam nastroje, panowie? Coś, proszę, kilka słów do...
Piękne, nastroje są piękne.
<laughs> Nastroje są równie dobre jak postępy wycieczki.
Co ma być, to będzie.
Idziemy jak burza, 200% normy. Zastanawiamy się nawet nad tym, żeby zrobić Turynnica Extreme, czyli przejechać w jedną i w drugą.
A teraz powiedz to mówiłeś, powiedz o rowerach teraz.
W jedną i w drugą, ale w drodze powrotnej podkręcić stawkę i 2 litry dziennie. Litr to za mało.
No to witamy we Francji. Jak gdyby nic się nie zmieniło. Dzisiejszy pierwszy podjazd asfaltem buduje morale. Pierwsza godzinka i pierwsze 500 pykło. To nie są lekkie rzeczy. A jak się nazywa to miasteczko, gdzie jedziemy?
Oj, nie chcę zrobić gafy.
Briancon.
Ja skąd coś w tym stylu, ale...
Jedziemy do Briancon,
Prawda.
do sklepu, ponieważ śniadanie mieliśmy dzisiaj, mimo że we Włoszech to typowo francuskie. Kawa, croissanty i słodkie przekąski. Jesteśmy tak zamuleni, że to jest masakra. Potrzebujemy jakiejś buły z tłustym serem i z białkiem. Ale tu jest generalnie ładnie. Granica.
No i pięknie pykło pierwsze 20 km. Ładujemy. O, ho, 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 ho. O. Nom, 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 nom. Jeszcze 3 kilometry. Cały czas około 40 stopni. O mamo, ale jest pięknie. Widoki. Czad. Jeszcze 2. Ostatni kilometr. O mamo. Gdzieś tam. No i mamy co? 10 kilosów, 800 przewyższenia. Ach. O mamo. I tutaj.
Proszę bardzo. Col d'Izoard. Nie wiem, jak to się mówi. Nie znam francuskiego. Nie jestem szosowa. Ale wjechane. O mamo. W 40-stopniowym upale to nie jest dobra sprawa. O mamo. Z tego co kojarzę, ale nie wiem, nie jestem do końca pewna, to tędy jechał Tour de France. O, cudnie tu jest. Przepięknie. No, <laughs> to się zaczyna kolejny podjazd. 20 kilometrów i bodajże 1300 w górę. Ale to chyba ostatni dzisiaj. Mam nadzieję, że temperatura też już troszkę spadnie. No i będzie trochę w cieniu, bo słońce już jest nieco niżej. Ach, jadymy to. Pierwszy dzień Alpy rozkręcenie. Drugi dzień szutrowe szaleństwo Finestre. Trzeci dzień śladami alpejskich asfaltowych podjazdów. Śladem Tour de France? Może.
Niestety nieoczekiwany objazd trochę dorzucił nam kilometrów i pozbawił przewyższenia. No cóż, trzeba jechać. Jeszcze 11. Last. Ostatni kilometr.
Brawo!
Aplauz. Wow. Merci.
Brawo, Dorota. Jesteś naprawdę niesamowita.
A, tu krakowska scena.
Wszystkie warstwy założone.
Tu. Jest.
Jednak idziemy na dół. Tutaj 12 stopni, w nocy byłoby chyba 5. Niestety wlepka moja leci.
Stałem się mambą. Mambą z siusiakiem.
Patrzcie ten zachód słońca. Ale zjeżdżamy w dół. Gdzie? Żadnego siusiaka nie chcę.
Mambą z siusiakiem tu stałem. Przylepiam nalepkę.
Łukasz.
No.
Czego szukasz?
Idziemy niżej, bo tam będzie cieplej.
Ja pierdolę, właśnie powiem wam, robimy coś niesamowicie zajebiście fajnego, odmieniającego ludzkie życie. Takie momenty powodują, że nabiera to sens. Te rzeczy, które się robi na co dzień, nie?
No, no, idziemy.
Co, Łuki?